Cześć, z tej strony LAION, a w dzisiejszym odcinku wyzwania tydzień czwarty. Legendarne wyzwanie od siewca sobie zrobimy, od człowieka ziutka epickie, od kwiata snów epickie, od Kajmera epickie i od słonka epickie. Trochę tych wyzwań jest, ale sobie poradzimy na pewno. A wy jeszcze możecie zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, a ja już lecę do gierki. Jak zwykle zaczniemy sobie od wyzwania epickiego, od człowieka ziutka. I brzmi ono: porwij przeciwnika promieniem ściągającym z talerza. Więc na paskudnej przystani jest zawsze jeden statek UFO. W tym wyzwaniu mówił na to talerz. I ja właśnie tam lecę i idę porwać ten statek i później pokażę wam, co robić dalej. Ja właśnie do przystani dolatuję i między tymi kontenerami jest właśnie statek UFO. Na szybko sobie wyląduję na kontenerze i do niego wsiądę. Jesteśmy. I jak widzicie, macie w prawym dolnym rogu ekranu funkcję tego statku i podpisane do niego przyciski, przynajmniej ja. Ja na L1 mam promień wciągający, czyli umiejętność tego statku, która do tego wyzwania jest potrzebna. I właśnie jak nam się podświetli kółko, to musimy to nacisnąć. W moim przypadku ja gram na PS4 L1 i mamy porwanego przeciwnika i wyzwanie się zaliczyło. Wyzwanie od Kwiata Snów. Wyzwanie tym razem od Kwiata Snów to doświadcz obniżanej grawitacji z nanitami obcych lub w statku matka. Jak wiedzieliście lub też nie, na mapie w różnych miejscach, w różnych grach pojawiają się takie statki. Zawsze one są. Takie duże, większe od takich, których możecie jeździć, mniejsze od tego nad mapą. Musicie po prostu poczekać do pierwszej strefy, aż ten statek zacznie was porywać. I ważne, żebyście byli centralnie albo no troszeczkę obok. I ja właśnie jeszcze muszę poczekać 40 sekund i wtedy powinien mnie ten statek porwać. To jest właśnie taki statek. Na mapie też go macie zaznaczonego. Tutaj ja mam 3. Chyba zawsze są 3, ale nie jestem pewny. No ale dobra. Ja poczekam 20 sekund i zacznie mnie to UFO porywać.
Jak widzicie, UFO już mnie zaczyna porywać. Teraz jeszcze muszę trochę poczekać, aż mnie porwie. Mnie jakiś typek, który nie ma za dobrych zamiarów zapewne. Muszę trochę pouciekać. Porywaj mnie, UFO, szybko! Szybciej! Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, kampię się tutaj, nie mam broni. O, właśnie mnie porwało. I teleportuje mnie do statku matka. Głos mi się zbagował, ale okej. Już się odbagował i się zacina nadal. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. No i mnie właśnie porwał ten statek. I jak jestem w tej poczekalni jakby, to wyzwanie już mi się zaliczyło, jak widzieliście. No ale jeszcze dla pewności tutaj sobie wejdę. No i teraz doświadczyliście tej grawitacji, więc wyzwanie wam się zaliczyło. To ma etapy? Chyba tak, więc lecimy do drugiego etapu. Nie, nie etap, coś mi się pomyliło, to zadaj obrażenie przy porywaczu. To jest ten sam statek, którego używaliśmy w poprzednim wyzwaniu i po prostu musicie znaleźć jakąś broń bądź użyć kilofa do zadawania obrażeń graczom. Więc musicie po prostu być przy nim. Ja właśnie jestem przy nim. Jakbym kogoś teraz zadał obrażenia komuś, to by wyzwanie mi się zaliczyło. Musicie zadać 1000 obrażeń, więc całkiem sporo. No ale może 3 gierki i wam się uda. Albo i szybciej. Kolejne wyzwanie. Etap. Więc poprzednią część wyzwania mi trochę przycięło i teraz ją dogrywam. Nie kolejny etap, tylko kolejne wyzwanie, tak żeby było jasne. Teraz lecimy do kolejnego etapu innego wyzwania. Kolejne wyzwanie to zniszcz kryjówki. Kryjówka to jest na przykład toj-toj albo śmietnik, do którego możecie się ukryć, nie taki zamknięty. I jak zniszczycie to na przykład kill-offem, to wyzwanie wam się jak najbardziej zaliczy. Musicie zniszczyć 3 rzeczy. Albo śmietnik, albo toj-toj. O, tam mam na przykład jeszcze toj-toj, to wam jeszcze pokażę na toj-toju. I oczywiście wyzwanie zaliczone. Ostatni etap tego wyzwania. A kolejne wyzwanie to zniszcz obiekty w sklepowej sadybie, zalewie zastoju, przyjemnym parku lub zielonych żywopłotach.
Nie, zielonej no coś tam. I ja to pokażę Wam na przykładzie sklepowej sadyby, która znajduje się tu. Tutaj macie wszystkie miejscówki, gdzie to macie. I na przykład zniszczę krzesło, się zaliczyło. Zniszczę kolejne, się zaliczyło i się oczywiście zaliczyło. Musicie zniszczyć 5 obiektów. Ja zniszczyłem wcześniej 2, więc, czy tam 3, więc wyzwanie mi się zaliczyło szybciej. No ale teraz lecimy do ostatniego wyzwania epickiego, później legendarne. A kolejne wyzwanie to upoluj zainfekowane zwierzę. Jak wiecie, teraz mamy zainfekowane zwierzęta w grze, czyli przykładowo ja mam kurę z czymś na głowie i muszę po prostu takie upolować. No i wyzwanie mi się zaliczyło. Upolowanie to znaczy zlikwidowanie. Drugi etap. No i ostatnie wyzwanko epickie to podróżuj talerzem. Znowu poleciałem na paskudną przystań, gdzie jest statek UFO, który zawsze tam jest i po prostu musicie przelecieć 1000 metrów, co statkiem nie jest mega trudno. Możecie sobie jakiś punkt zaznaczyć, no może trochę dalszy, 800 to już wystarczy i tam muszę dolecieć, żeby wyzwanie się zaliczyło. Kolejne wyzwanko, tym razem legendarne. Wyzwanie legendarne brzmi: poszukaj wskazówek na farmie. Nie na kukurydzianym kompleksie, tylko na tej farmie obok kukurydzianego kompleksu. No na tej wysepce, która jest otoczona rzeczką. I właśnie ja tam już lecę. I musicie znaleźć takie jakby lupy, tak mi się wydaje. Trochę głośna jest ta podniebna deska lotnia. Ale sobie jakoś poradzimy. I teraz tak, mam na chacie typów i dobrze by było ich nie mieć. Właśnie tutaj takie jest, ale to wam pokażę za chwilę, jak w ogóle dostanę bronię, albo przynajmniej nie spalę się w tym, co podpaliłem, bo podpaliłem domek, żeby tamtych wygonić. A więc tak, pierwsze znajduje się tutaj. Zbadaj wskazówkę. I teraz lecimy do kolejnego. Ten jest obok traktora przy kukurydzianej farmie. A druga lupa jest jakby po drugiej stronie, czyli za wyspą. No tutaj za tym domkiem. Jak tutaj jest ten domek właśnie, to schodzicie z górki i tutaj macie obok tych drzew Tą właśnie lupę. Kolejne wyzwanko. Najlepiej też mieć statek UFO, ale oczywiście nie trzeba, bo to jest wyzwanie odwiedź ulubione miejsca farmera Sala. No już mi serio cały statek prawie zbili. No dobra, lecimy do pierwszego, czyli tutaj zaznaczone. No halo. No i ono jest przy paskudnej przystani. Ja tam właśnie lecę. Można chyba nad tym tylko przelecieć i wyzwanie się powinno zaliczyć. Dobrze rozumiem, czy nie? Oczywiście, że tak. Teraz drugie miejsce to miejsce, gdzie jest pani Pomidorek, gdzie była pani Pomidorek. Teraz już jej chyba nie ma. I trzecie miejsce to jest taka sadzawka z płaszczakami, jeśli to tak się nazywało. No ale właśnie tam lecę. I jak będę leciał po to do tej sadzawki z płaszczakami, zrobię wam szybkie cięcie, bo może to chwilę potrwać, nawet jak lecę statkiem UFO. Więc restauracja pana Pomidorka i pani Pomidorek zaliczone. I teraz szybkie cięcie. Z płaszczakami jest w tym miejscu na mapie. No w tym wystarczy, że sobie tutaj wyląduję i wyzwanie się zaliczyło. Kolejny etap. A kolejny etap to ustaw ogłoszenia o zaginionych piszczącej puszczy i gasnących gajach. Ja wam pokażę na przykładzie piszczącej puszczy, która znajduje się tu. I tutaj jest pierwsza tabliczka. I lecimy teraz do drugiej. Tabliczka jest tu. A czwarta z przodu tego domku. No i to są wszystkie w piszczącej puszczy i ja wam właśnie na piszczącej puszczy pokazałem te wyzwanie. Można jeszcze zrobić to na gasnących gajach. Czwarty etap. Kolejny etap, zbierz poradnik przetrwania katastrofy dla prepersów i można zrobić to na kurzących kominach lub na Hydro 16. Jak jesteście w środku, to tutaj macie przy schodach takie pomieszczenie i musicie zebrać tą książkę i wyzwanie wam się zaliczy. Piąty etap. Wyzwanie to zbierz przekąski. Radzę wam wylądować na tej miejscówce z pierwszego wyzwania, pierwszego etapu wyzwania legendarnego i po prostu zniszczyć sobie trochę tego siana i będzie wam z tego wypadała kukurydza, którą jak zbierzecie, to wyzwanie wam się będzie zaliczało. To jest oczywiście przekąska i wyzwanie to jest zbierz przekąski. Nie musi to być kukurydza, ale muszą to być po prostu jabłka, sałata, Jabłka, sałata, jabłka, kukurydza i tak dalej, i tak dalej. Jedzenie po prostu. Ostatnie zostało i wyzwanie jak najbardziej zaliczone. To był etap piąty z 5, więc to by było na tyle z tego odcinka. Zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapki w górę. No właśnie. A ja już lecę. Elko!